Cześć, siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale z Minecraft Wyzwania. I w dzisiejszym odcinku Dragsterek już nam dał wyzwanie, że mamy znaleźć 6 żelaza. Mam nadzieję, że to się uda, ale najpierw jeszcze sobie przerzucę wszystkie moje rzeczy stąd. O nie, już tego nie zbieram, full ekwipunek. No cóż, to tak, czekajcie. Tak. Czekajcie, ja sobie to przełożę i zrobię cięcie, nie? Bo nie będziecie tego oglądać, bo to was będzie zanudzać. Dobra, słuchajcie, bo tak szczerze, to my tutaj będziemy mieli magazyn. Tutaj sypialni raczej chyba nie będzie. Napiszcie mi w komentarzach, czy tu ma być magazyn, a sypialnia ma być na drugim piętrze, czy tu właśnie ma być sypialnia, a magazyn na drugim piętrze. Póki co skrzyneczkę dam tutaj, bo moim zdaniem lepiej szczerze, gdyby tutaj była ta. Taki magazyn byłby fajny. Niestety nie mam tutaj więcej drewna, będę musiał sobie go nakopać, bo chcę sobie jeszcze zrobić, wiecie co, więcej tych skrzynek. Dobrze, słuchajcie, już sobie nakopałem drewna, więc idę skrafcić skrzyneczki. Tak. Ile z tego będzie skrzynek? Tylko dwie. No to chociaż te trzy by trzeba było skrafcić. Tak. Tutaj mam w planach, żeby to był ten magazyn, był taki, jakby to powiedzieć, taki no oznaczony, żeby to tu oznaczone wszystko było. Tu będą takich skrzynek dużo będzie. Ja sobie to pooznaczam. A aktualnie jesteśmy już gotowi na wyprawę do żeby zrobić to, co chciał Dragsterek. Ja wam jeszcze tylko pokażę, jak to wygląda na drugim piętrze. To już chyba oglądaliśmy. Wygląda to bardzo, bardzo fajnie, bardzo, bardzo ciekawie. Tutaj będzie sypialnia. Ale jak gdzieś przesiałem te łóżko, chyba w skrzyni je zostawiłem. Przez przypadek, a nie, tu zostało. Żeby nie było, że nie jest niefajnie, bo nie mamy widoku przez okno, to oczywiście tak nie będzie. Będziemy sobie tutaj spali. Tak sobie będziemy tu spali przy tym oknie.
Nie, dobra, tak będziemy. Tu będziemy mieli łóżko. Szczerze to mi to nie pasuje trochę. Wolałbym, żebyśmy mieli na przykład tu w kącie tak łóżko. Bo to trochę tak bez sensu, że będziemy mieli tutaj chociaż... Tak, będziemy mieli łóżko raczej. Gdzieś tu, o. Niestety jak będziemy spać, to już nie będziemy mieli widoku przez okna. Przez takie okno na ten, ale no co z tym. Trudno, co z tego. Tam będzie magazyn, też stara z widokiem. Fajnie to wykombinowałem, mam nadzieję. Pokażę wam jeszcze, jak ten dom od zewnątrz wygląda, bo jest ładniejszy niż myślałem, że będzie. Wygląda on tak i moim zdaniem jest bardzo ładny. A zapomniałem jeszcze tego widza mojego nowego wpisać. Czekaj, to szybko się trzeba pospieszyć, bo widz czeka już tu. No właśnie. Także będziemy mieli tylko 10 minut na znalezienie żelaza, ale trudno. I wyzwania nie będzie w tym odcinku, chociaż może będzie, bo w zasadzie też może chciałem iść na żelazo i już do kopalni. Tu pośród was wszystkich będzie. Czy tutaj go damy jakoś? Nie, na środku będzie i tyle. Piszemy, najwyżej będzie. Nie wiem, jak się to pisze, najwyżej to poprawię. Ale mam nadzieję, że dobrze napisałem. Domek ładny, mam nadzieję, przynajmniej też taką, jak mam nadzieję, tak samo, że to dobrze napisałem. A teraz robię cięcie, bo ja sobie muszę zejść tam i idę do kopalni. Dobra, tak, że ja już jestem pod jedną z kopalni, która jest pusta. Myślałem, że coś lepszego tu będzie. To jest ta tutaj. Także niestety musimy iść z drugiej strony. Tu znaleźliśmy owce. Tu jest nasz most, nasz balkon. Odcinek trwa 5 minut. Kurczę, bo żebym ja tu znalazł jakąś kopalnię. Tu coś chyba jest. Tu gdzieś były jakieś kopalnie, mi się tak przypomina coś. Czy to jest jakaś kopalnia? Nie, to nie jest kopalnia. Bo już myślałem, że... O, tu jest jakaś kopalnia. O ile nie, to jest zaś tylko dziura wydupiona przez creepera. O nie. Wiecie co? Tu jest kolejna taka fajna plaża, też tu coś zbudujemy. Ale ja sobie znajdę jakąś kopalnię, bo ja tu nie widzę żadnych kopalń póki co. Dobra, słuchajcie, znalazłem kopalnię i jak na razie to nie wiem, co tu mamy, ale mamy tylko węgiel, oby to była jakaś większa kopalnia, ale węglem nie pogardzę.
I też go sobie wykopię chociaż troszeczkę. Bo aż taki bogaty nie jestem, żeby węglem gardzić póki co. O kurczę, ale pokłady, nie? Są w ogóle. 6 minut już zmarnowałem na wszystkie takie podrzędne rzeczy, a teraz możemy już iść w głąb kopalni. Znowu jest węgiel, a jak ja będę każdy węgiel kopać, to mi nie starczy czasu ani kilofa na żelazo. Jest, już pierwsze 4 żelaza jest. Jeśli tu ma 6 żelaza jest, to w takim razie wykonaliśmy questa, ale niestety jest tylko 4 żelaza. A nie, jest 5 żelaza. Co za... Drexler mnie opierdoli, że 5 żelaza wykopałem, a nie 6. Ten Drexler to chyba wiedział, co robi, dając 6 żelaza w wyzwaniu. Co tu? Aha, bo tu jest taka ta. To trzeba też skopać. Czy tam można iść? Tu nic już nie ma. To nie, to się wracamy. Mamy tylko 5 żelaza. Drexler nam zadał bardzo, bardzo trudne wyzwanie, bo nam kazał nakopać 6, a u nas nie ma 6, więc... Że też akurat musieli tak poskromić tego kurcza, to ten żwir nie powinien spaść? Taki głupio, lewitujący żwir. Myślę, że jakbym... Czy tu coś jeszcze jest w ogóle? O, tu się schodzi jakoś tak nisko wyjątkowo, słuchajcie. Może to jest jakaś większa kopalnia, ale żelazo to ja tu nie widzę póki co, więc... Trochę ciańko. No, tu już się zaczynają surowce. Ale tylko węgiel. Tu coś będzie. Au. Ale ta kopalnia jest duża bardzo. Słyszę jakiegoś szkieleta.
Dobra, dawaj szybko to. Ja się muszę tam podbudować. Bo nie chciałbym, żeby mnie tu jakiś szkielet załatwił. Na pewno tu nic po drodze nie ma oprócz węgla. Może byłoby, że niedokładnie przeszukałem, ale nie, tu nic nie powinno się znajdować. Cóż, powinniśmy mieć teraz miecz pod ręką, bo tu jest teraz jakaś duża kopalnia. I nie mam wątpliwości co do tego, ale nam się już te kończą pochodnie. Jest żelazo jedno! Mamy zaliczony quest, nawet więcej. Nareszcie Draxterek nie będzie nas musiał opierdolić. Znaczy mnie. Bo wy to tam widzowie to tam se... A trudno, Hułaczkowi się wyzwanie nie udało, to... Nie, to... No to... Trudno, no ale co nas to obchodzi, nie? No ale całe szczęście Hułaczkowi się uda wyzwanie. Ile mam teraz żelaza? 12. No to myślę, że to już jest coś. Ten węgiel też sobie będę mógł stąd skopać. Ale słuchajcie, nie tak. Bo tu jest jeszcze żelazo jedno było. I tam jest więcej jeszcze żelaza. Bo tu jest jeszcze jedno, drugie. Czy tu coś jest? Nie, tu jest tylko... Proszę o tą pochodnię. Tu jest jeszcze żelazo. Chyba go przeoczyłem. Ojć! Wait, tośmy natrafili na kopalnię niezłą. Kurczę, gdzie ja jestem teraz? Jestem w tej dziurze tutaj. Kurczę, słyszę szkieleta, to nie jest dobry znak. No jeszcze ciężko, żeby szkielet był dobrym znakiem. No chyba, że jak słyszycie zombie pod ziemią, to to może być, że spawner jest. O kurczę, tu jest jeszcze ciąg dalszy tego korytarza, ale ja tu drewna ani nic nie mam, tak więc... Wait. Z 20 tego zakończymy odcinek, no bo nic na siłę tutaj jeszcze już nie wykopiemy. Teraz tylko jeszcze trzeba wrócić z tej kopalni. Trzeba się też posilić.
I zmykamy z tej kopalni. W zasadzie to ten czas, cośmy byli, to nam wystarczyło. Tu mamy nasze... Całe szczęście, że doskonale pamiętam, w którą stronę mamy iść. I doskonale pamiętam, jaką owcę zabić, i trzeba zabić każdą, jaką znajdziemy. Tak więc... Bo z każdej jest mięso. Au. Tak więc co, to chyba będzie krótszy odcinek, bo te żelazośmy już znaleźli. Przede wszystkim, co będziemy potrzebować, to zrobić ten most jeszcze na trzecią wyspę, bo tam na tej trzeciej wyspie, chociaż nie, tutaj na tej drugiej też się zrobi farmę, chciałem zrobić koniecznie. Chyba że na trzecią się dojdę i na trzeciej będzie już farma. Ale na pewno farmę muszę zrobić. A do farmy będzie mi na pewno potrzebne wiaderko, czyli że żelazo się kłania, a żelaza mamy 20, więc będziemy musieli sobie jakoś je, że tak powiem, przepalić. O, tu mam te 10 płotków, ale nie chcę ich marnować, szczerze, wolę sobie zwykłe drewno zmarnować. Płotki się krótko palą. Ej, wiecie, co się bardzo opłaca? Bo to ja wiem, że pewnie wy też wiecie, że drewno, zwykły pniak pali się tyle samo, co deska, no nie? Ale ja jeszcze wymyśliłem dodatkowy trik, że można nie tylko takie deski palić, tak, ale te deski można zamienić na pół bloki desek i pół bloki desek się też palą tyle samo co deski, więc magic. Dobra, te żelazo mi się już tutaj przepali, a resztę tego zobaczymy sobie w następnym odcinku. Ja się będę z wami żegnać. Trzymajcie się i cześć!